Rozdział 41. My? Oczywiście, że jesteśmy niewinni. Biorę głęboki wdech, zatapiając się w jego oczach. Pan kupi róże dla pani? Niski, szczerbaty sprzedawca stanął zaraz obok nas i trzymając w ręku wiadro pełne czerwonych róż, wpatruje się z nadzieją w nasze postacie, nieświadomy, co właśnie zrobił. Przysięgam, że gdybym miała sprawne ręce, na miejscu ukręciłabym mu kark. Zamiast tego odwracam się gwałtownie do mężczyzny, a Sherlock delikatnie mnie puszcza. Na mojej twarzy pojawia się taka żądza krwi, że wiele wrogów truchlałoby pod samym spojrzeniem. Wynoś się pan! Syczę tak zjadliwie, jakbym zaraz miała opluć go kwasem. Handlarz nagle jakby zmniejsza się w sobie, a jego twarz przybiera popielaty odcień. Nie mija sekunda, a ucieka na drugi koniec mostu, co krok odwracając się, by sprawdzić, czy przypadkiem go nie gonię. No i wszystko, szlag trafił. Sama nie wiem, czy ten skończony kretyn właśnie mnie uratował, czy może zaprzepaścił na coś szansę. Jedno jest pewne, ta chwila już nie wróci. Odwracam się do Sherlocka, który patrzy na mnie trochę skonsternowany. Prędko jednak się prostuje i już unikając mojego wzroku podaje mi kulę. Możemy już wracać. Oznajmia i rusza przed siebie. Na moment wydaje mi się, że on również jest sfrustrowany z pojawieniem się nieproszonego sprzedawcy. Zaciskam powieki i dopiero po paru sekundach je otwieram i ruszam za Holmesem. W mojej głowie wirują myśli, kompletnie od siebie sprzeczne. Co by było, gdybym zdążyła wypowiedzieć zdanie do końca? Jestem tak rozkojarzona, że w ostatniej chwili zauważam krawężnik i nie ląduję twarzą na ziemi. Sherlock od razu się odwraca, jednak chyba nie dostrzega mojego niedoszłego upadku. Ostrożnie przechodzę z chodnika na żwirową ścieżkę, dołączając do detektywa, który nie rusza się z miejsca. Weź to. Nagle wyciąga coś z kieszeni i wystawia zaciśniętą dłoń. Unoszę brew do góry, wciąż lekko rozkojarzona i nie zastanawiając się długo biorę od niego przedmiot. Wpatruję się w niewielkie pudełko na mojej dłoni, jednak zamiast je otworzyć, tylko wlepiam w nie wzrok. Sherlock wzdycha zniecierpliwiony i szybko uchyla wieko. W kwadratowym czerwonym pudełeczku, wsunięty w rozcięcie w białej poduszeczce, mieni się w świetle lamp srebrny pierścionek, a na jego środku błyszczy niewielki diament, wokół którego wsadzono kilka mniejszych.
Mrugam chaotycznie, nie odrywając wzroku od pierścionka, chyba chcąc się upewnić, czy nie jest to jakieś przywidzenie. Lekko uchylam usta, ale nie wydobywa się z nich żaden dźwięk, a mój mózg właśnie chyba się wyłączył, bo nie mogę za nic zrozumieć, co ten pierścionek robi na mojej dłoni. Och! To jedyne, co jestem w stanie powiedzieć. Nic bardziej nie przekona policję o naszej niewinności niż obraz świeżo upieczonych narzeczonych w Paryżu. Mówi dumny ze swojego pomysłu, ale ja potrzebuję kilku sekund, żeby zrozumieć w pełni jego wypowiedź. Aha! Dukam, wymuszając uśmiech. Spodziewałem się innej reakcji, ale cóż, po prostu go załóż. Sherlock przewraca oczami i wyciąga pierścionek z pudełka. Przez moment myślę, że sam włoży mi go na palec, ale ten tylko bezceremonialnie zabiera pudełko i kładzie biżuterię na mojej wciąż otwartej dłoni. Powoli kiwam głową i wsuwam go na serdeczny palec prawej ręki. Pasuje idealnie, co szczerze mnie zaskakuje, ale nie tak jak sam fakt pojawienia się go na moim palcu. Musimy ustalić dokładną wersję wydarzeń, którą wciśniemy policji. Sherlock zaczyna swój długi wywód, gdy ruszamy w stronę hotelu. Próbuję skupić się w pełni na jego słowach, ale mój wzrok ciągle ucieka w stronę ręki, na której połyskuje diament. Nawet w najśmielszych snach nie przypuszczałam, że będę zaręczona z Sherlockiem w tak pokrętny sposób. To strasznie dziwne uczucie, ale zarazem całkiem przyjemne. Spacerujemy uliczkami w pobliżu hotelu, gdy Holmes objaśnia mi przygotowane różne scenariusze na wszystkie okoliczności. Kiedy kończy, stajemy przed drzwiami budynku, w którym się zakwaterowaliśmy, a ja już całkowicie ochłonęłam po niespodziewanym geście detektywa. Szybko spoglądamy na siebie i wchodząc w ustalone wcześniej role, wchodzimy do środka, używając breloczka przy kluczach. Z naszych twarzy nie znikają uśmiechy, a ja udaję również wielce podekscytowaną. Jesteśmy świadomi kamery rejestrującej nasze poczynania i gwarantującej nam właśnie alibi. Na korytarzu panuje półmrok i kompletna cisza. Żaden z gości nawet nie ma pojęcia, że kilka pokoi dalej leżą dwa ciała bez życia. Nie wychodząc z roli, przechodzimy aż na nasz korytarz i dopiero gdy Sherlock zamyka za nami drzwi, znów jesteśmy sobą. Przecieram opuchnięte oczy, które kleją mi się, choć staram się to najlepiej ukryć. Spoglądam w stronę kusząco miękkiego łóżka małżeńskiego, ale zanim Sherlock to zauważy, odwracam wzrok i strząsam z siebie oznaki zmęczenia. Możesz się położyć, ja nie jestem zmęczony. Oznajmia obojętnym głosem i siada w fotelu, ściągając marynarkę. Nie ma takiej potrzeby. Oznajmiam, nie chcąc wyjść na przemęczoną, ale moje wory pod oczami świadczą o czymś innym, co niewątpliwie zauważył detektyw.
Przecież wiem, że nie miałaś możliwości wyspać się w szpitalu. Ja ostatnią noc spędziłem u siebie i nie muszę spać, a tobie dobrze to zrobi. Jeśli chcemy jutro przekonywująco wypaść, nie powinnaś wyglądać na zmęczoną. Nie mogę nie przyznać mu racji i albo on tak świetnie ukrywa swój stan, albo faktycznie jest w pełni wypoczęty. Kiwam głową z wdzięcznością i idę do łazienki. Myślę o tym wszystkim, co się dzisiaj wydarzyło, zmywając wacikiem makijaż z twarzy. Czy to, że Ann i Adam są martwi, pomoże mi z moimi lękami? Czy ten pocałunek na moście był w pełni szczery? I w końcu, co by się stało, gdybym dokończyła wypowiedź? Myję twarz chłodną wodą i ściągam olśniewającą kreację, układając ją ostrożnie na półce. Kiedy po parunastu minutach jestem w wygodnym dresie, wychodzę, by zobaczyć, że Holmes nie zmienił w ogóle swojej pozycji. Siedzi zagłębiony w fotelu z przymkniętymi oczami, opierając brodę na złączonych palcach. Postanawiam nie wybudzać go z tego transu, więc po cichu kuśtykam do łóżka i siadam na miękkim materacu. Kiedy kładę się na czystej pościeli, jestem tak odprężona, że w sekundę dopada mnie zmęczenie, a puszysta poduszka pod moją głową koi jeszcze nie do końca wyleczone rany. Muszę przyznać, że trochę mi głupio, patrząc na to, że leżę teraz w wygodnym łóżku, w dodatku za dużym o jedną osobę, podczas gdy Sherlock siedzi w fotelu i będzie na to skazany całą noc. W ostateczności mogłabym mu zaproponować zmianę albo podzielenie łóżka, ale po pierwsze, by się na to nie zgodził, a po drugie, wyszłabym na idiotkę. Postanawiam więc milczeć i cieszyć się odpoczynkiem. Chociaż w głowie myśli mam co niemiara i chcą mnie bombardować ze wszystkich stron, jestem zbyt zmęczona i wystarczy mi kilka minut, żeby pochłonął mnie sen. Niestety. Znów stałam się bezbronna, bez osłony, którą tworzyłam przez te lata treningów. Nie mogę się obronić, ani też tym bardziej walczyć z mrocznymi wspomnieniami i lękami. Mój sen to z początku głównie migawki wspomnień. Ciemna piwnica, knebel w ustach, śmiechy i wrzaski Ann i Adama, próba przepiłowania liny w samochodzie, ucieczka i upadek z urwiska, lodowaty wiatr w mrocznym lesie i kończące się resztki nadziei na ratunek. To wszystko na nowo ożyło i na nowo mnie zabolało. Jednak największe katusze sprawiłam sobie ja sama, moimi obawami i lękami. Leżę gdzieś między drzewami, słyszę jakieś kroki, więc odwracam się błyskawicznie i staję oko w oko z Adamem, który z drwiącym uśmiechem celuje w moją stronę ostrze noża. Momentalnie biegnę na niego i zaczynam go okładać pięściami. Próbuję się bronić, ale robi to na tyle nieudolnie, że wyrywam mu ostrze i wbijam wprost w jego klatkę piersiową.
Nagle zdaję sobie sprawę, że wykrwawiająca się przede mną osoba to nie Adam Torres, ale Sherlock. Patrzy na mnie przerażony, przyciskając ręce do rany. Sherlock! Krzyczę, gdy jego oczy robią się puste, a ciało opada bez życia. Podnoszę się z ziemi, ale nie jestem już w lesie. Wpatruję się w zamknięte drzwi naszego pokoju hotelowego, a po ciele nie ma ani śladu. Słyszę mechanizm zamykający drzwi, a następnie prędko oddalające się kroki. Zamiast się denerwować, staję spokojna, patrząc tylko i nie wykonując żadnego ruchu. Ogarnia mnie spokój i chcę usiąść, gdy słyszę za sobą jakiś szelest. Powoli odwracam głowę, a moim oczom ukazuje się sam Jim Moriarty z rozciętą szyją, z której wciąż spływa strumieniami krew. Mój były szef uśmiecha się tak jak zwykle, a ja krzyczę przerażona. Przecież ty nie żyjesz! Z jego ust wydobywa się wysoki chichot, gdy zbliża się do mnie i staje niecałe pół metra przed moją twarzą. Przecież ja cię nigdy nie zostawię. Nie zapominaj o tym. Mówi melodyjnie, jakby śpiewał kołysankę. Zastanawia się, dlaczego Shirley postanowił sam się z nimi rozprawić. Przecież się wytłumaczył. Zaczynam, ale jego śmiech znów mi przerywa. A ty mu wierzysz. Nawet on ma dość oleju w głowie, żeby wiedzieć, że nie powinien przyznać prawdy, którą jest to, że byś mu tylko tam przeszkadzała. Nie chciał, żeby mnie zabili. Podnoszę głos, który lekko mi drży. Bla, bla, bla. Próbujesz sama sobie wmówić, że to prawda, a on po prostu nie chciał być zamknięty w więzieniu. Gdybyś tam zawaliła, mogłabyś zostawić ślady, a wtedy... Przestań! Krzyczę, a otoczenie nagle się zmienia. Stoję pośrodku innego pokoju hotelowego. Przede mną Sherlock, ściskając w ręku mój nóż, patrzy na dwa ciała leżące na ziemi. Wzdrygam się, gdy wyczuwam oddech Jima na moim karku. Słuchaj się dobrze. Holmes stoi tyłem do mnie, ale słyszę, że coś mówi. Z początku to niewyraźny szmer, ale później jestem w stanie wychwycić słowa. Dobrze, że nie histeryzowała. Mogłaby tu znów dostać z tego swojego ataku paniki i na pewno by nas złapali. Holmes nagle znika, podobnie jak wnętrze pokoju, które zostaje zastąpione widokiem z mostu w Paryżu, wśród turystów i sprzedawców pamiątek. Rozglądam się dookoła, przede mną materializuje się Sherlock, wpatrując się w moje oczy.
Co chciałaś powiedzieć? Unosi jedną brew, przyglądając mi się. No dalej, powiedz to. Moriarty znów pojawia się obok mnie, pochylając się nad moim uchem, tak że prawie dotyka go ustami. No powiedz. Przekonamy się, co zrobi. Otwieram powoli usta, chcąc dokończyć wypowiedź, ale zastygam. Nie mogę. Zwieszam głowę, a Jim jęczy niezadowolony. Dobra, sam to zrobię. Przestaję patrzeć ze swojej perspektywy na odgrywającą się scenę, a widzę widok od strony osoby trzeciej. Rozpoznaję samą siebie przed Holmesem. Nachylam się nad nim i mówię cicho, prawie niesłyszalnie. Kocham cię. Mam ochotę stąd uciec. Nie widzieć, co się stanie dalej, zniknąć i więcej do tego nie wracać, ale zamiast tego znów stoję przed Sherlockiem, patrząc mu w oczy, podczas gdy on robi zaskoczoną minę, a następnie zażenowaną. Czekaj, ale ty wiesz, że to było tylko na pokaz. Znaczy, ja rozumiem, że tak się wczułaś, ale ty chyba naprawdę tak nie myślisz. Chcę potwierdzić, udowodnić mu, że tak nie jest, ale moje usta same się otwierają i wytwarzają słowa. Naprawdę cię kocham. Brunet odsuwa się nagle dwa kroki do tyłu, lekko przestraszony. Sądziłem, że jesteś inna, że nie będziesz się w takie rzeczy bawić. Jednak się przeliczyłem. Przyjmij, że ja nigdy cię nie pokocham, a nawet nie masz co liczyć na wspólny związek. Ja poślubiłem pracę i tylko pracę. Czemu jesteś taka dziecinna? Kręcę szybko głową. Proszę, nie mów tak. Moje słowa w ogóle do niego nie dochodzą. Zamykam oczy, do których napłynęły mi łzy. Staje obok mnie Jimmy, chwyta moją szczękę, patrząc mi prosto w oczy. Zawsze byłaś bezduszną agentką, a teraz, skoro nie masz nawet tego, jesteś nikim. Otwieram gwałtownie oczy, wybudzając się ze snu. Całe szczęście nie robię tego zbyt chaotycznie, chociaż mój oddech jest przyspieszony, a serce tłucze mi się w piersi. Leżę na plecach, z głową zatopioną w poduszce, a wokół panuje półmrok. Kiedy odwracam wzrok w stronę okna, dostrzegam, że przez zasłonięte zasłony przedziera się poranne światło. Powoli odwracam głowę, patrząc na fotel, w którym dalej siedzi Holmes. Ma zamknięte oczy i jest wyprostowany, ale odnoszę wrażenie, że wygląda trochę inaczej, niż gdy zwykle wpada w tego swojego rodzaju trans. Może to tylko moje wyobrażenia, albo zobaczył, że się obudziłam. Ostrożnie siadam na łóżku i opieram się o ścianę. Sherlock wzdryga się, słysząc szelest pościeli, i spogląda na mnie obojętnie.
Czy... Postanawiam zaryzykować i przynajmniej świadomie się ośmieszyć. Czy ja coś mówiłam przez sen? Jego kącik ust lekko drga, co wyraźnie stara się ukryć. Może coś tam mamrotałaś, ale spokojnie. Bez tego już znałem hasło do twojej komórki. Parskam śmiechem, a na jego twarz wykwita pobłażliwy uśmiech. Naprawdę tego potrzebowałam. Widzę, że humor ci z rana dopisuje. Mówię wciąż się uśmiechając. Oczywiście, w końcu za parę godzin będziemy próbować oszukać zespół policjantów i sądzę, że będzie to całkiem niezła zabawa. Kręcę głową z niedowierzaniem. Ciekawie na to patrzysz. Podciągam nogi pod brodę, spoglądając na zegar przy łóżku, który wskazuje 7:30. O której chcemy tam zejść? Bufet śniadaniowy będzie otwarty do 10:00. Rodzeństwo Torres miało wynajęte pokoje do dzisiaj i muszą się wynieść do godziny 9:00. O 8:30 recepcjonistka pójdzie się upewnić, czy zaczynają się zbierać, a wtedy odkryje ciała. Wliczając 2 minuty na szok, może mdłości, wybiegnie, by zadzwonić na policję, która według paryskich statystyk i uwzględniając odległość najbliższej jednostki powinna się zjawić o 8:43. Z początku zajmą się ciałami, a następnie zaczną przesłuchiwać gości. Domyślam się, że recepcjonistka wspomni o nas na początku, jako że zjawiliśmy się dzień przed morderstwem oraz płatność mieliśmy uregulować przy wymeldowaniu się, tak więc nawet nie zna naszych imion. Będziemy głównymi podejrzanymi, a ponieważ nie chcemy zwracać na siebie uwagi z początku, sami zejdziemy na dół o godzinie 9:06, żeby wyszło trochę spontanicznie. O tej porze policjanci powinni być na dole i zabezpieczać wyjścia, żeby żaden z gości nie opuścił hotelu bez ich wiedzy. Resztę ustaliliśmy wczoraj, ale mamy teraz 1,5 godziny, żeby się przygotować na wszelkie ewentualności. Cieszę się, że jest w dobrej formie. Żeby nie zmarnować czasu, od razu zwlekam się z łóżka i idę do łazienki, ubrać się w normalne ciuchy. Zanim zamykam drzwi, zauważam, że Sherlock ma już na sobie inną koszulę, co oznacza, że zdążył się przebrać. Odstawiam kulę przy ścianie i podpierając uszkodzoną nogę o składane krzesełko, pochylam się nad umywalką, żeby przemyć twarz. Mój wzrok pada na prawą dłoń i przez kilka sekund wpatruję się w połyskujący pierścionek, zanim zdejmuję go i odkładam na szafkę. Dopiero kiedy z mojej twarzy znikają blizny i ukryte pod niewidoczną warstwą makijażu, a dres zmieniłam na czerwoną koszulę i czarne dżinsy, zakładam pierścionek z powrotem. Okej, to teraz przez następne 2 godziny masz być uroczą francuską ze skłonnościami do dramatyzowania, a cała twoja uwaga jest skupiona na twoim ukochanym narzeczonym. Z takim nastawieniem wychodzę i razem z Sherlockiem bierzemy się za udoskonalanie naszego planu. O ustalonej godzinie oboje w pełni przygotowani wychodzimy z pokoju. Hotel przestał być zaciszny jak zwykle. Panuje wokół gwar zdenerwowanych głosów. Sherlock łapie mnie pod rękę, trzymając nasze dwie torby i oboje roześmiani schodzimy na dół. Przedstawienie czas zacząć.
Zastygamy w bezruchu, patrząc z zaskoczeniem na czterech umundurowanych policjantów stojących w recepcji i rozmawiających z kobietą za ladą. Na nasz widok wszyscy się prostują i wbijają w nas groźne spojrzenia. Uśmiecham się lekko zakłopotana i powoli się zbliżamy. Dzień dobry, mówię niepewnie płynnym francuskim. Jeden z policjantów staje przed resztą.
Witam, naczelnik Wydziału Kryminalnego August Leroux, policjant pionu operacyjno-śledczego. Chciałbym zadać państwu kilka pytań.
Robię zaniepokojoną minę i ściskam Sherlocka mocniej za rękę. Czy coś się stało?
Gdzie państwo byli wczoraj w godzinach 23 a 24?
Robię wielkie oczy, a na moje usta wypływa mały uśmieszek. Jakoś wtedy wyszliśmy z hotelu. Do późna w nocy byliśmy na spacerze i było wspaniale. Nigdy bym się nie spodziewała, ale... Poprawiam włosy, eksponując pierścionek. Oświadczył mi się i chyba nic nie jest w stanie popsuć mi dzisiaj humoru. Uśmiecham się jeszcze szerzej, patrząc czule na Holmesa, w ogóle nie wyczuwając atmosfery, jaka panuje wśród policjantów.
Tak więc coś się stało, że panowie tutaj?
Pyta Holmes spokojnie, ale bardziej stanowczo niż ja. Naczelnik wzdycha i kiwa głową.
Niestety, wczoraj wieczorem zamordowano dwóch gości hotelu.
Policjant chce coś jeszcze dodać, ale przerywam mu głośnym piskiem. Słucham? Robię się blada, a oczy poszerzają mi się z przerażenia. Chcę pan, że w tym... Zaczynam gwałtownie łapać powietrze. Przecież myśmy tu byli... Jakby tak ktoś nas... Odwracam się do Sherlocka cała dygocząc. Nie, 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 to...
Kochanie, spokojnie. Wszystko jest dobrze.
Sherlock łapie mnie za ramiona. Jak ma być dobrze? Podnoszę głos jak histeryczka.
Możemy prosić o wodę?
Pyta przejętym głosem, a zaniepokojeni policjanci wzdrygają się i szturchają nawzajem, aż w końcu jeden biegnie do jadalni, a po sekundzie wraca ze szklanką wody, którą podaje Holmesowi, podczas gdy ja wciąż łapię chaotycznie powietrze. Paroma łykami opróżniam szklankę. Boże, ja chyba...
Spokojnie, oddychaj.
Sherlock patrzy na mnie i bierze kilka głębokich wdechów, a ja idąc za jego przykładem w końcu się uspokajam.
Panowie, takich rzeczy nie powinno się mówić tak nagle.
Holmes podnosi głos i obejmując mnie ramieniem patrzy z wyrzutem na policjantów, którzy wydają się szczerze zawstydzeni.
Christine o mało co nie zemdlała. A panowie mówią, że jakieś dwa trupy leżą w tym samym budynku, w którym spędziliśmy noc?
Co? Krzyczę tak piskliwym głosem, że nawet moje uszy to drażni. Tu gdzieś? One ciągle... Trupy? Udaję nagły napad mdłości i wybiegam w stronę toalet, trzymając rękę przy ustach. Sherlock i dwóch umundurowanych biegną za mną, a gdy z rozpędu wpadam do kabiny i trzaskam drzwiami, pochylam się nad ubikacją i nie zastanawiając się długo nabieram do rąk wody z toalety i wylewam ją z powrotem z głośnym pluśnięciem, w akompaniamencie kaszlów i jęków. Wyszło tak przekonywująco, że na moment naprawdę mnie zemdliło. Odczekuję dobrą minutę, zanim wychodzę, kuśtykając i przecierając usta wierzchem dłoni. Dwóch policjantów, którzy za mną pobiegli, wyglądają na naprawdę zmieszanych i z całych sił próbuję ukryć uśmiech. Oboje prędko odwracają się plecami, żebym mogła w spokoju przemyć usta nad umywalką. Powoli zbliżam się do Sherlocka, który stoi równie przejęty obok posterunkowych, choć na moment widzę, jak z uznaniem kiwa głową. Szybko jednak wraca do roli i obejmuje mnie, pomagając mi wrócić do recepcji, po drodze wciskając mi do ręki miętówkę, którą wpycham do ust, żeby nie mogli wyczuć, czy faktycznie wymiotowałam. Dwaj policjanci idą zaraz za nami ze zwieszonymi głowami.
Postaram się z nimi porozmawiać.
Mówi mi Sherlock na ucho, jednak na tyle głośno, by mężczyźni za nami to usłyszeli. Kiwam głową i zostaję w tyle, a Holmes podchodzi do naczelnika, do którego prędko dołączają dwaj umundurowani.
Niech pan posłucha. Przyjechaliśmy tu na jedną noc. Cudem udało nam się wyrwać z miasta. Moja narzeczona miała kilka dni temu wypadek samochodowy i chyba już dość się nacierpiała. Za 2 godziny mamy samolot powrotny. I czy moglibyśmy już wyjść?
Policjant wzdycha.
Musimy państwa przesłuchać na komendzie i dopiero po spisaniu zeznań moglibyśmy...
Nagle wybucham płaczem, opadając na krzesło przy blacie recepcji. Holmes patrzy na policjanta z wyrzutem i ściąga brwi.
Chodzi o komendę.
Ścisza głos.
Christine miała nieprzyjemność być przesłuchiwaną w sprawie jej ojca. I zdecydowanie nie chcemy tego przeżywać znowu. Miej pan serce. Myśmy naprawdę nie wiedzieli, a skoro mówi pan, że ich zabito o tej 23
I tak nas tutaj nie było.
Możecie się sprawdzić na kamerach albo przepytać sprzedawców przy moście. Tylko niech nas pan wypuści, proszę. Myśmy się dopiero co zaręczyli. Niech pan nam tego nie psuje.
Naczelnik wypuszcza ze świstem powietrze i patrzy przez ramię Holmesa na mnie, która wciąż łka zalana łzami.
Meyer!
Krzyczy, a jeden z policjantów podnosi głowę.
Sprawdźcie mi zaraz zapisy tych kamer. Tak jest!
Młody mężczyzna wybiega za ladę i siada przed komputerem, a po krótkiej instrukcji ze strony recepcjonistki dostaje się do danych hotelu. Chwilę wgapia się w ekran i na krótki moment widzę, jak oczy mu się poszerzają, a usta wyginają się w podkówkę.
Widzę, jak wychodzą,
mówi trochę nieprzytomnym głosem. Powstrzymuję śmiech, wiedząc doskonale, co go tak rozproszyło, biorąc pod uwagę, że szłam tamtędy w mojej nowej sukience.
Szefie, na zapisie jest, że wyszli o 23:08, a wrócili...
Po chwili ciszy znów się odzywa.
O 2:22.
Na sekundę policjant przy laptopie zerka na mnie z lekko rozchylonymi ustami. Szybko się jednak ogarnia i wraca do reszty umundurowanych. Naczelnik przeczesuje palcami swoje włosy i wzdycha.
Nie byli państwo zarejestrowani w bazie hotelu?
Sherlock kręci głową.
Jednak powinniśmy...
Nie kończy, bo młody policjant, który przed chwilą sprawdzał nagrania, podchodzi do niego i nachyla się mu nad uchem, coś szepcząc. Zgaduję, że są w jakiś sposób spokrewnieni, skoro pozwalają sobie na takie spoufałości. Ale nie mam nic przeciwko. Naczelnik unosi brew i znów na mnie zerka. W końcu wypuszcza głośno powietrze i kiwa głową.
Niech panu będzie. Obejdziemy trochę zasady i oficjalnie państwa tu nie było. Ale zostawicie swoje dane kontaktowe i w przypadku jakichś problemów chcę móc się z państwem skontaktować.
Sherlock uśmiecha się szeroko, a i ja podnoszę zapłakaną twarz.
Bardzo panu dziękuję. Oczywiście. Podpiszemy, co tam trzeba.
Mężczyzna kiwa głową na swoich podwładnych i jeden z nich przynosi jakieś papiery. Holmes szybko je chwyta i podchodzi z nimi do mnie. Oboje podpisujemy się zmyślonymi nazwiskami. I tak jak ja wpisałam Christine Morin, tak Sherlock podpisał się jako Victor Laveux. Oczywiście adres też mamy wymyślony. I kiedy cała karta jest uzupełniona nieprawdziwymi danymi, detektyw bierze dokument i oddaje go w ręce naczelnika.
W takim razie będziemy się... Och, prawie bym zapomniał.
Podchodzi do recepcjonistki i kładzie jej na blat odliczone banknoty euro. Wraca do mnie i pomagając mi wstać, bierze mnie pod ramię, zbierając z ziemi również nasze torby. Wychodząc, widzimy jeszcze wnętrze jadalni, gdzie wszyscy goście hotelu czekają na swoją kolej do przesłuchań. Opuszczamy hotel i dopiero kiedy skręcamy w główną ulicę, oboje wymieniamy zadowolone spojrzenia, a następnie głośno parskamy śmiechem. Przecieram z twarzy łzy i wciąż śmiejąc się zdejmuję z palca pierścionek, który Holmes chowa do pudełeczka, które ląduje w jego kieszeni.
Czyli, że nam się udało?
<laughs> Mówię z szerokim uśmiechem.
Zgadza się.
Sherlock kiwa głową.
Nie sądziłem, że tak łatwo pójdzie.
No widzisz, nie było potrzeby przygotowywać aż tak wiele planów B.
Zawsze lepiej być gotowym, ale co racja, to racja. Nie sądzę, żeby jeszcze kiedyś chcieli się z nami skontaktować.
Wchodzimy na chodnik przy głównej ulicy, a samochody śmigają przed nami z głośnym rykiem silników.
Wracamy? Pyta Sherlock już podnosząc rękę, by zatrzymać taksówkę. Poczekaj, zatrzymuję go. Chcę załatwić jeszcze jedną rzecz. Ruszam podpierając się kuli w stronę mostu, a zaskoczony brunet idzie za mną. Wchodzimy na metalową konstrukcję, a ja staję podpierając się barierki. Wyciągam z kieszeni komórkę Adama, którą zrobił mi zdjęcie. Na twarzy Sherlocka pojawia się zrozumienie. I w spokoju patrzy, jak wyciągam z telefonu kartę pamięci i przyciskając ją w połowie do metalowej poręczy opieram na niej rękę, wyginając małą blaszkę. Powtarzam czynność w drugą stronę i w końcu karta przełamuje się na pół. Następnie biorę komórkę i razem z połamaną kartą pamięci ciskam nimi do Sekwany. Wpadają do wody kilkanaście metrów dalej, tworząc na powierzchni rzeki kręgi, które jednak od razu znikają stłumione przez nurt. Ten temat jest już zamknięty. Mówię cicho, patrząc w toń wody. Możemy wracać.
Nie powinnaś tego robić.
Mówi Sherlock poważnie, więc odwracam się wpatrując w niego.
Nie wolno zanieczyszczać wody.
Odpowiada z małym uśmieszkiem, na co parskam śmiechem, rozluźniając się. <laughs> Będę musiała żyć z tym na sumieniu. Wzdycham wciąż się uśmiechając i po raz ostatni patrzę na pnącą się w oddali wieżę Eiffla.